Dziewczynka czy chłopiec? Dowiedzmy się tu i teraz, po prostu biorąc gryza. Kto będzie pierwszy? Czekajcie, to nie jest wasz tort, dziewczyny. Haps! Am, niam, niam! Takie smaczne i słodkie. Dziewczyny są szczęśliwe. Uuu, a! Czekajcie! Bam, bam, bam! Dziewczyny zjadły ciążowy tort? Niech rozpocznie się wyzwanie. Ha? Okej, okej. Ekstra! Ciekawe, co będzie dalej. Nie zastanawiajmy się dłużej. To pączkowe szaleństwo. O tak, a przysmak Kerry jest pokryty prawdziwym złotem. Niesamowite! I musicie zjeść wszystko, zanim skończy się czas. To bardzo proste. Te pączki są pyszne. A, okej, Kerry. Uuu, tu jest tak jakby luksusowo. Jesteś pewna, że masz na to czas? Nie mogę cię winić, też bym się chciała delektować tym smakiem. Mm, mm, mm. Wspaniałe, absolutnie boskie. A wszystko to popijmy Coca-Colą. Mmm. Okej, dzidziusiu Kerry, jakie ty masz wspaniałe życie.
Hmm.
Julie, dobrze się bawisz? Tak. Jules, chyba musimy podkręcić tempo. Buzia szeroko. A teraz do wszystkich, którzy nie przepadają za dentystą. Ten super pożeracz to może nie być dla was dobry wybór, ale to świetna pomoc przy zjadaniu tych smakołyków. Przykro mi, dziecko Jules. Ha! Popijmy te ponczusie. Biedne dzieciątko. Eee, mamo! Upsi lupsi. Eee, przepraszam, skarbie. Przynajmniej dziecko Kerry jest zadowolone. Coca-Cola! I to nie byle jaka. Ha! Tak czy siak, napijmy się. Nie krępuj się, nasza bogaczko Kerry. Przykro mi, Julie ma zwykłą kolę. Tak, to naprawdę jest takie dobre, na jakie wygląda. Julie też chce. Okej. Gul, gul, gul. Hej, mała Jess. Podoba ci się ta kąpiel? Kerry, co tam jest? O rety! Mnóstwo żelków! To mi się bardzo podoba. Julie, patrz! Mała Kerry ma idealnie żelkowe klocki do zabawy. Ale super! Jej! Julie szybko to zauważa. Kerry mówi, nie, nic nie dostaniesz. Chyba że...
Hmm.
Lego cukierki. Czekaj, nie! To są musujące cukierki, aktywowane przez kolę. E, wygląda na to, że Julie ufa Ker. Nadchodzą! O rety! Czas na kąpiel z bąbelkami. Brzuch Julie teraz na pewno daje o sobie znać.
Pobudka! To twoje urodziny. Przygotuj się na cały dzień świętowania. Zaczniemy od śniadania do łóżka. Pół misek sushi, najdroższe danie na świecie.
Mm.
Co powiesz na to? Ten talerz z fast foodem? To dla ciebie, solenizantko. Czy już wspominałam, że Mel świętuje urodziny razem ze swoim pieskiem? Jesteś zazdrosna o psa? O rety! Mel, co? Niech ktoś sprawdzi, co z mamą. Tak w sumie, to tego się nie spodziewałam. Smakuje wam? O rety! Ha! Am, niam! Pizza? Chyba są zajęte. Ha! Pewnie, że są. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Mel. Hej, Mel! Wszystkiego najlepszego! Och, jak słodko! Dwa jajka. Przygotowane specjalnie dla ciebie. E, dzięki, mamo. Ha? A może ze świeczką? E? E? Mamo, Mel chyba tego nie chce. Obrzydlistwo. Co teraz zrobimy? Myślę, że Mel ma ochotę na jedną rzecz. Pizza. Ale jak mamę będzie stać na taki luksus?
Hmm.
To na pewno nie będzie w szafie. Przykro mi, Mel, nie da rady. Wiesz, że nie mamy zbyt wiele. Latająca pizza? Gdzie? Jak? E, okej. No i proszę. To szczęśliwy dzień Meli. Ale jak? No cóż, mama zostawi cię, żebyś cieszyła się swoim specjalnym przysmakiem. Do zobaczenia! Bogata dziewczyna jest na lekcji, a jej koledzy z klasy ledwo widzą tablicę z powodu pana ochroniarza. O rety! O, przypomniałaś mi! Czas na lunch! Racja! Przygotujmy się. Księżniczka musi jeść na złotym jedwabnym obrusie. Wow! Tutaj! A teraz ten elegancki talerz. Proszę pani, na co ma pani ochotę?
Hmm.
Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Wow! Kate ma zwykłego pączka. Rina też. Myślę, że Mel będzie chciała tego samego. Nie ma problemu. Nie martw się, mamy ich więcej. Nie? Jej! Czego ta dziewczyna chce? Mama jest przerażona.
Hmm.
Normalnych rozmiarów zwykłe pączki? Nie ma mowy. Czy ty nie pamiętasz, że jej dziecko ma ścisłą, złotą dietę? Tak, i to dosłownie. Czasami zapominam, jak bogata jest jej mama. Smacznego, Meli.
Wyglądają przepysznie. O tak! Przykro mi, wasze pączki zostały przyćmione i to dosłownie. Mm, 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 mm. Witamy w klasie. Wszyscy ciężko pracują, śmiejąc się z Mel. Biedna dziewczyna. Co? Kto rzuca tymi kulkami w biedną dziewczynę? Jej! Dajcie jej spokój. O nie! Co tu jest napisane? Cienias? Och, Mel. Ha? Czas na lunch. Co? Surowy makaron? Nie ma nawet przypraw? Mamo! Kochanie, wiesz, że mama zawsze będzie się dla ciebie starać. Jej! Nożyczki? Co? Nie możesz tak po prostu wyciąć tego, co chciałabyś zjeść. O, mamo, wiem, że nie stać nas na wiele, ale to jest po prostu smutne. Ech, no cóż, przygotujmy ten posiłek. Racja. Gorąca woda to wszystko, czego będziemy potrzebować. Czas nalewać. Doskonale. Spróbuj. Ech, niemożliwe. Nie możesz zjeść papieru, głuptasie. Ech, ble. Biedna dziewczyna. Hejo! Nadszedł czas na imprezkę. Ale nie zapomnijcie, zasady zakazu jedzenia są ściśle przestrzegane. I nie, Tony, nie wolno dawać łapówek. Spadajcie stąd. Wróciliśmy. Nie mamy tu jedzenia, tylko dodatkowego strażnika. Dobra, wygląda na to, że się udało. Miłej zabawy. Och, Betty, masz jedzenie? Jakiś pomysł. Wow! Gwiazda rapu? Proszę, proszę, no dalej. Ale wszyscy wiemy, że tak naprawdę Betty przemyca przekąski. Nieźle. Kogo tam widzisz? Wygląda na to, że spodobał jej się strażnik. O rety! I wszystkie słodycze się wysypały. Ech, to totalna katastrofa. Będziecie mieli dużo kłopotów. Wszyscy obwiniają gwiazdę rapu. Ojej! Czas zjeść te chipsy. I nie pytajcie mnie, jak ten strażnik je przez swoją maskę. Ha! Bo ja nie wiem.
Co się dzieje? Mamo? Czy ty tak żyjesz? Ale twoje życie wydaje się takie idealne na TikToku. Zgaduję, że to wszystko jest udawane dla fanów. Tutaj, załóż to. To zestaw do wirtualnej rzeczywistości. O wow, to jest ekstra! Proszę, dzisiaj będziemy grać w symulator sprzątania. Podczas gry będziesz się przemieszczać. To całe miejsce będzie czyste w mgnieniu oka. O mamo, to jest genialne! W swojej grze Betty walczy ze smokami, ale w prawdziwym życiu dom przechodzi poważną metamorfozę. Ekstra! No dalej, pobijmy rekord. Kurz, nieźle. Na zdrówko! Wow, co ty tam wciskasz? Zaczynamy, dziewczyno. Nowe wyzwanie. Czas podkręcić tempo. Bum, bum, bam! Betty, jej! Przesadziłaś! Game over. Tak, wygląda na to, że to się nie sprawdziło. Bam! Co? Pobudka! O co chodzi? Też jestem trochę głodna. Lećmy do kuchni. Okej, wygląda na to, że nie ma absolutnie niczego do jedzenia. Uuu, ale te ciasteczka wyglądają przepysznie. Tak! Dzień dobry, Beth. Co to za zamieszanie, hmm? Wow, wow! Wiesz, że to są ciasteczka z wyzwaniem, prawda? I nie, Betty, nie ma mowy, żebyś mogła je zjeść. Dobra. Alarm, alarm! Wyzwanie zostało złamane! Alarm! Ha? Czy nikt nie nadchodzi? Chyba nie mówicie poważnie. To niemu chyba wszystko ujdzie na sucho. Masz pecha, Betty. Chyba że... No i proszę. Wyhodowałaś sobie strażnika? Dokładnie tak. Czy to zadziałało? Ma pan teraz duże kłopoty, proszę pana. Patrzcie na to! Mamo! Ten chłopak wraca do domu cały i zdrowy. Nie zadzierajcie z mamą. On może mieć tyle ciastek, ile chce.
Tutaj, proszę. Tylko nie gniewaj się na mnie, mamo, mówi strażnik. O rety, to jest szalone. Mniam! Bita śmietana to miły dodatek. Betty też chce trochę. O tak! Odezwij się do mnie, jak będziesz córką Squid Mamy. Przykro mi, dziewczyno. Ech, to totalnie nie wypaliło. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia! Podpisano Wystrzałowa Załoga.